Dzień dobry, witam wszystkich. To co, mamy zimę. Troszeczkę wcześniej niż się wszyscy chyba spodziewali. E, ostatnie lata nas przyzwyczaiły do tego, że, że jeszcze w grudniu no to, to zwykle można było jeszcze, jeszcze jeździć na, na rowerze w miarę, w miarę swobodnie i biegać w miarę po suchym. Dopiero się tak naprawdę styczeń, luty trochę tam zaczynało zabielać. No a w tym roku, w tym roku trochę wcześniej, przynajmniej w południowych częściach Polski. Z tego co wiem, to w innych też. E, tak. Tak to wygląda, jest ładnie. Dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, ale konkretny. Chodzi mi o bieganie, o kilka porad dotyczących biegania w warunkach zimowych. Wiem, że część z Was na pewno pomimo nawet trzaskającego mrozu woli biegać po, po, po śniegu czy po, po w jakichś warunkach takich dosyć, dosyć trudnych, ale jednak wybiera naturalne podłoże. Nie trenuje na jakichś bieżniach mechanicznych, elektrycznych. No ja się staram to tak miksować, dłuższe wybiegania robić mimo wszystko właśnie w warunkach naturalnych, natomiast no szybsze, szybsze treningi, szybsze jednostki treningowe, jakieś interwały i szybsze strzały, no to robić, robić na bieżni mechanicznej, jak jest mróz. No ale, ale to różnie, mówię, z tym bywa. Natomiast tak, słuchajcie, dzisiaj e, chcę porozmawiać i przedstawić Wam to, w czym, co mi się sprawdza też od, od wielu lat. I przedstawić Wam, omówić bardziej nie tyle nawet buty konkretne do biegania po śniegu, tylko konkretny bieżnik. To jest w ogóle też ciekawa sprawa, że to jest bieżnik, który jest od lat stosowany i w kolejnych ewolucjach czy w kolejnych modelach butów, jakby modele się zmieniają danego producenta, ale bieżnik zostaje, zostaje taki sam, ten sam. No jak zapewne wiecie, chodzi o, domyślacie się może, chodzi o buty firmy inov osiem i chodzi o bieżnik, który, który był początkowo stosowany w Mudclawach, czyli butach w ogóle no, stworzonych, wymyślonych do, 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 do poruszania się po bardzo miękkim, grząskim terenie, no i który rzeczywiście nie miał sobie przez wiele lat równych. Zresztą do dzisiaj, z tego co wiem, to mało który producent tak specjalistyczne bieżniki no, w, w takim, w takim handlu ogólnym gdzieś tam, gdzieś tam jakby wypuszcza na rynek, no bo, bo to jest dość wąskie grono, grono jakby osób zainteresowanych takim, takim produktem. Jak wiecie, powtórzę to jeszcze raz, no bo część osób może, może jeszcze, jeszcze mnie nie znać od tej strony, no nie jestem powiązany z żadną firmą, żadnym, nie wiem, sklepem, żadnym producentem, także, także przedstawiam Wam po prostu produkty, które no, są, są według mnie sprawdzone, no sprawdzają się w moim przypadku, jeżeli chodzi o no, wieloletnie jakieś tam już, już treningi, praktyki w różnych warunkach. E, Także na dowód tego nawet będziecie się pewnie śmiać, ale buty, które Wam dzisiaj zaraz pokażę, to są buty, które już w ogóle nie są produkowane. E, To jest model e, inov osiem X-Claw.
I te buty od kilku lat już w ogóle nie są w sprzedaży. Ja je jeszcze mam, używam ich tylko właśnie na treningi zimowe. Doskonale mi się do tego sprawdzają. I w, no tak jak mówiłem, to jest tak, że ten bieżnik, który, który Wam zaraz pokażę, to jest bieżnik, który w tej chwili w, w, w najnowszej ofercie też, też inov osiem jest. No bo się, się dobrze sprawdza, więc myśl zasady no nie, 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 nie poprawiania, czy tam nie, nie, nie modyfikowania rzeczy naprawdę dobrych. Zmieniają się, tak jak mówię, cholewki i w tej chwili yy, można, można nadal kupić ten sam bieżnik, ale, ale w butach, które się yy, występują pod nazwą yy, X Talon bodajże. No i, no i tyle. To jeżeli chodzi o, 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 o same jakby takie zawiłości marketingowe. Więc jeżeli chodzi o sam bieżnik, no to jest absolutnie podstawowa sprawa, jeżeli, jeżeli chodzi o, o, o wasze, waszą jakby komfort treningu i to, jak się stopa, stopa, jak się but odpycha, jak się ta stopa zachowuje, czy wam się uślizguje przy każdym kroku, przy każdym odbiciu, jak się but zachowuje przy lądowaniu. Także mm, pamiętajcie, że jeżeli chcecie regularnie trenować w zimie, no to będziecie trenować w bardzo różnych warunkach. To może być śnieg zmrożony, to może być śnieg topniejący, może być warstwa świeżego śniegu na y, jakimś zlodowaciałym podłożu. E, Biegając w ogóle w górach, czy trenując w górach, no macie dodatkowy no, challenge wynikający z tego, że te warunki są bardzo zmienne i często na jednym treningu macie tak, że będziecie biegli po suchym asfalcie, gdzieś wyżej będziecie, nie wiem, po jakimś roztopionym śniegu, a jeszcze wyżej będziecie po, po posypkim nowym śniegu biec, gdzie pod spodem będzie warstwa na przykład zmrożonego, zmrożonych jakichś, jakichś kamieni czy, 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 czy podłoża. I teraz tak, komfort to jest jedna sprawa, natomiast to, co jest tutaj ważniejsze, to jest bezpieczeństwo, które, które taki but zapewnia. Uślizg gwałtowny nogi przy dość dużej dynamice biegu to jest bardzo ryzykowna sprawa, która się może, no, nie trzeba wiele wyobraźni, skończyć tym, że, że na długie tygodnie czy miesiące będziecie wykluczeni z biegania, bo na przykład naderwiecie czy zerwiecie jakieś więzadło. Więc to jest tak, że wiecie, ja nie chcę, nie chcę takiego czarnowictwa uprawiać, ale z drugiej strony no, należy moim zdaniem rozróżnić wypadki od głupoty. Bo co innego jest wypadek wynikający z tego, że, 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 że lecicie gdzieś na zawodach, jesteście no powiedzmy jakiś tam z dużą dynamiką, coś tam się dzieje, ze zmęczenia coś, gdzieś się, gdzieś się, nie wiem, potkniecie czy coś, coś się stanie. Zdarza się. Natomiast jeżeli wychodzicie na trening zimowy, idziecie w góry w butach, które Wam się uślizgują i potem wywijacie orła, zrywacie na przykład więzadła krzyżowe w kolanie, E, no i macie potem trzy miesiące albo i pół roku, albo i dłużej jakiejś rehabilitacji. E, no to to jest głupota. Także choćby z tego względu uważam, że warto jest mieć buty, które naprawdę w zimie dają maksimum właśnie jakiejś przyczepności i takiego komfortu. Takimi butami będą właśnie inov eighty na takim bieżniku. Teraz oczywiście tak, należy też pamiętać, że e, bieganie na, na takim bieżniku kołkowym e, bardzo przypomina jazdę e, na bieżnikach takich właśnie typowo na luźne nawierzchnie, przeznaczonych do motocykli, rowerów czy, czy, czy na kolcach samochodowych. Domyślam się, że niewiele z Was, powiedzmy, miało okazję. No ale powiem Wam, że to jest taka różnica, że e, na przykład kolce, bieżniki, kolec samochodowy w rajdówce e, nie zapewnia takiej przyczepności, to nie jest wrażenie tak, jakby się jechało po prostu po asfalcie, tylko to jest właśnie, jest ten moment takiego uślizgu, gdzie na początku nic się nie dzieje i dopiero potem ten, ten kolec się wgryza. E, w tych butach jest często podobnie, to znaczy to jest coś takiego, że te buty gdzieś jak się po śniegu biegnie czy po błocie, potrafią przez chwilę, tak jakby w pierwszym momencie macie wrażenie, że noga Wam odjeżdża, ale to jest dosłownie kilka, nie wiem, centymetrów, po których ta noga się wgryza, ten bieżnik się wgryza i macie już w miarę stabilną pozycję, jesteście pod kontrolą. Miałem tak wiele razy i można powiedzieć, że poza takim ułamkiem sekundy, gdzie coś czujecie, że coś jest nie tak, cały czas macie komfort, że jesteście jakby pod kontrolą. Natomiast w butach, które nie mają takiego bieżnika, e, no taki uślizg często się e, kończy, kończy poważniejszą, poważniejszą glebą. No i to jest ta, ta, ta różnica. Jeszcze taki mały protip odnośnie, odnośnie biegania w warunkach właśnie zimowych, ujemnych temperatur i takich trudniejszych, powiedzmy bardziej wymagających warunków. No bo to jest tak, że wiem, że część, część osób no, cierpi na dosyć, dosyć mocne katusze, jeżeli chodzi o marznięcie stóp. Zamiast fokusować się na tym, żeby kupować jakieś buty na Gore-Texie, czy, czy jakieś drogie, drogie buty, które teoretycznie nie przepuszczają tam wilgoci, czy tam umożliwiają jakieś tam oddychanie stóp i tak dalej, czy tam ocieplane buty. No powiem Wam, że to mi się też nie sprawdziło i zdecydowanie lepszym patentem, który, który od lat stosuję i który, który mogę śmiało polecić, to jest właśnie stosowanie butów typowo letnich. Także buty właśnie no takie, takie jak X-Claw, no to będą odpowiednikiem, mogą być też jakieś Mudclawy czy, czy, czy buty na, typowo na, na błoto, na, na, do letniego biegania. I ja nawet na duży mróz opatentowałem taki sposób, że zakładam cienką skarpetkę bezpośrednio na nogę. Na tą skarpetkę nakładam woreczek foliowy, taki jaki można, wiecie, w każdej tam Biedronce czy Lidlu, tam jakieś warzywa czy, czy, czy ten sobie zapakować. I na ten cienki woreczek nakładam drugą skarpetkę. Znaczy to są zazwyczaj obydwie skarpety typowo, typowo biegowe z jakichś tam materiałów syntetycznych. I także tak, skarpetka, woreczek i druga skarpetka. I to wkładam w but.
Nigdy nie miałem żadnego problemu od czasu, kiedy stosuję ten patent, z tym, żeby mi gdzieś tam nogi przemarzły. To jest tak, że rzeczywiście jak się ściąga potem po treningu te dwie pary tych skarpet, to rzeczywiście ta wewnętrzna skarpeta jest przeważnie przemoczona od potu, bo ten woreczek nie oddycha, więc, więc, więc nie ma powiedzmy takiego jakiegoś komfortu związanego z tym, z przepływem powietrza, ale tego po prostu nie czuć podczas biegania, natomiast jest ciepło. Więc to jest tak, że no dobra, no zdejmuje się, zdejmuje się but po bieganiu, który tam po dwóch, trzech godzinach biegania jest yy, i ta stopa jest lekko wilgotna, ale jest ten komfort, że jest naprawdę ciepło i jest to sprawdzony patent, który ja stosuję nawet, zdarzało mi się naprawdę jak po głębokim śniegu gdzieś tam brnąć i wydawałoby się, że to się no, śmieszne wydaje, bo ludzie gdzieś tam na szlakach chodzą w tych butach jakiś, jakiś wiecie, jak, jak na Mount Everest, a wy ich tutaj mijacie w butach właściwie letnich, w leciutkich bucikach, no ale wam jest ciepło. Zakładanie samej, yy, samego foliowego worka na, na skarpetkę, wkładanie tak nogi bez tej drugiej skarpety nie za bardzo ma sens, dlatego że wtedy ten worek się ślizga w nodze i ta noga jest takie wrażenie, że nie, nie jest dobrze trzymana. Także, także stąd właśnie pomysł, żeby, żeby, żeby dwie pary skarpet. Spróbujcie, może wam się, wam się takie coś spodoba, przyjmie i, i będziecie dzięki temu mieli dużo szerszą jakby tutaj paletę możliwości, jeżeli chodzi o, o buty po prostu na takie, takie zimowe, zimne treningi. Jeszcze dwa słowa o e, samej, powiedzmy, ścieralności czy trwałości takich bieżników, bo mogłoby się wydawać, że mm, bieżniki no, takie kołkowe, właśnie, właśnie guzikowe, e, bardzo szybko się ścierają no, ze względu na małą, małą powierzchnię jakby kontaktu z podłożem. Mm, Powiem Wam, że to jest też ciekawa sprawa, że to są buty, które w ogóle mają już dość duży przebieg. I to są buty, które zdarzało mi się w ogóle używać do, podczas zawodów też letnich. Także pamiętam, że ultramaraton bieszczadzki to jest pięćdziesiątkę, wtedy w tym biegłem w, no, na wczesnej jesieni. Tam duże są odcinki asfaltowe. Bardzo zresztą często po asfalcie w nich gdzieś tam jakieś właśnie jak, jak, jak muszę dobiec gdzieś czy do samochodu, czy coś, no to też, też zdarza się tak, że to nie tylko po śniegu, błocie one gdzieś tam są eksploatowane, ale, ale też, też po, po nawierzchniach twardych. No i ten bieżnik, zobaczcie, on jest, nie wiem, czy to dobrze będzie gdzieś pod światło widać, że, że te kołki są wciąż, no wciąż dają radę, krótko mówiąc. No nie jest to to, co może jest nowe, natomiast w zupełności wystarcza do tego, żeby nawet, nawet w głębokim śniegu czy, czy po jakimś takim, takim naprawdę niskiej przyczepności sobie, sobie, sobie dawać radę. Także pod tym względem jest spoko, także, także nie musicie się tego bać, że, że, że ten bieżnik Wam, nie wiem, wystarczy na, no tak jak, nie wiem, motocyklu crossowym, że się, że się oponę zakładało, po czym no, zdarzało się, że po jednym treningu ona już była do wyrzucenia.
Działa dobrze, trwałość jest naprawdę jakby tego, tego, tego zadowalająca. Mam nadzieję, że Wam to troszkę, troszkę coś tam pomoże w wyborze jakiegoś ewentualnie właśnie buta fajnego na, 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 na bieganie typowo zimowe, no i oczywiście na warunki e, mokre letnie. No to jest też, to są, to, to jest też podeszwa, która została w ogóle zrobiona do tego, żeby, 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 żeby w niej upalać e, po, mm, no po błocie, po, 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 po górach, po jakichś, po jakichś, albo po roztopach, albo, albo po, po, po letnich ulewach. Na bieszczadzkie błoto to jest też jeden z nielicznych butów, które możecie mieć pewność, że no jeden z najlepszych, jeżeli chodzi o, o przyczepność. Także co? Bardzo dziękuję, słuchajcie, za, za obecność. Jeszcze raz przy okazji dziękuję osobom, które wytrwały, są, są subskrybentami kanału i, i, i się nie obrażają na to, że, że tak rzadko coś tam wrzucam. Także co? Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się i słuchajcie, udanych treningów zimowych. No, a ja się żegnam i lecę robić swoje, czyli basen i bieganie dzisiaj. Trzymajcie się, na razie.